Niezwykłe przesłanie, orędzie Jezusa do Luz de Maryi, piątego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Umiłowane dzieci moje, przyjmijcie moją boską miłość do każdego człowieka. Moja miłość się nie zatrzymuje. Utrzymuje się w aktualnym stanie, coraz bardziej wzrastając dla dobra wszystkich. Umiłowani moi, jesteście moim wielkim skarbem. Dlatego wciąż ofiarowuję wam moje nieskończone miłosierdzie. Przechodzicie przez jeden z momentów najbardziej niebezpiecznych, niestabilnych, ponad miarę grzesznych, w którym zwierzęce instynkty przeważają w człowieku, przez co jedni drugim zadają śmierć bez litości. Agresywne działanie słońca na ziemię jest niebezpieczne. Pożary będą szeroko rozpowszechnione i moje dzieci giną z tej przyczyny. Koronalne wyrzuty masy są tak silne, że nie będziecie w stanie powstrzymać ich wpływu na moje dzieci. Przez to będą wpływać na ich zdrowie. Z głębin wszechświata zbliża się zagrożenie dla ludzkości, co będzie powodem niepewności i wielkiego ciężaru dla wszystkich. Będziecie czuć, że zginiecie. Więcej krajów wplątuje się w wojnę i scenariusz jest bardziej chaotyczny. Tajne technologie stworzone na potrzeby wojny i nieznane ludzkości wyjdą na jaw w kluczowych chwilach trzeciej wojny światowej. Będziecie dalej cierpieć z powodu sił przyrody. Woda, ogień, wiatr są częścią czyszczenia oraz początkami duchowej przemiany, do której wszyscy macie dojść. Dzieci moje, choroba jest już obecna między wami. Nowa choroba, wytworzona przez tych, którzy wykorzystują naukę w złych celach, a także inna choroba, która się zmutowała. Posiadacie ze strony mojego domu środki, za pomocą których będziecie mogli odeprzeć te choroby. Jednakże, dzieci moje, ci, którzy wystawiają się na nie z powodu rozrywki, będą cierpieć.
Dzieci, nadeszła bliska chwila ohydy spustoszenia. Nie bądźcie letni. Moje dzieci są mocne w wierze. Wiedzą, że ich nie porzucę. Niech was w żaden sposób nikt nie zwodzi, bo dzień ten nie nadejdzie, dopóki nie przyjdzie najpierw odstępstwo i nie objawi się człowiek grzechu, syn zatracenia, przeciwnik religii, narzędzie zatracenia. Porównaj z drugi list do Tesaloniczan dwa trzy. Umiłowane dzieci, tak dużo wzywałem was do nawrócenia i nawet w obliczu obecnych utrapień oraz ludzkiego postępowania nie wierzycie. Dzieci, jakże niemądre jesteście, groby pobielane. Mówicie, że modlicie się do mnie, a gdy się odwracam, gardzicie mną, tak jak gardzicie swoimi braćmi. Módlcie się, dzieci moje, wstawiajcie się za Chile. Furia przyrody wywoła ból u mych dzieci. Módlcie się, dzieci moje. Módlcie się za Stany Zjednoczone. Doświadczają wstrząsów. Nadchodzi chaos. Módlcie się, dzieci moje. Módlcie się za kraje pogrążone w wojnie. Módlcie się, dzieci moje. Módlcie się z powodu protestów, które rozciągają się z jednego kraju na drugi, powodując spustoszenie. Módlcie się, dzieci moje, módlcie się za samych siebie, po to, żebyście wzrastali w miłości, w miłosierdziu i we współczuciu. Módlcie się, dzieci moje. Módlcie się i przyjmujcie mnie codziennie. Jestem siłą dla tych, którzy zachowują mnie w sercu, by być świadkami mojej miłości. Módlcie się, dzieci moje, módlcie się i wynagradzajcie. Umiłowane dzieci, miejcie wydrukowane na papierze to, co do was mówię. Umysł nie zachowuje w sobie tak wielu lat mojej miłości względem was. Jest niezbędne, żebyście mieli na papierze wszystko to, o czym wam powiedziałem. Błogosławię was, dzieci moje umiłowane. Błogosławię was moją miłością, wasz Jezus.
Witaj, Najczystsza Maryjo bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo bez grzechu poczęta. Komentarz Luz de Maryi. Bracia, w obliczu tak bolesnych ciosów, jakich doświadcza ludzkość w tym czasie, dzielę się z wami niektórymi z orędzi, które otrzymywałam od dwa tysiące dziewiątego roku, a które mówią o tym, co dzieje się w tym czasie. Bracia, Ziemia doświadcza wielkiego zagrożenia, które przychodzi z kosmosu. Objawiano nam to wiele razy. Umiłowani, przygotujcie się. Słońce wyleje swój gniew na człowieka. Ziemia zostanie okryta ogniem i powietrze nie będzie przyjacielem człowieka. Ziemia się przekręci wokół własnej osi. Słońce zostanie zaćmione i nadejdzie ciemność. Będą to dni agonii, w których wiara zostanie poddana próbie. Nasz Pan Jezus Chrystus. dwudziestego piątego września dwa tysiące dziesiąty rok. Siła żywiołów, które obracają się w kosmosie, skróciła dni. Ruchy ziemskie przyspieszają w obliczu kruchości, do jakiej człowiek doprowadził Ziemię. Zbliżanie się do Ziemi asteroid i meteorytów się nasili. Najświętsza Maryja Panna, pierwszego listopad dwa tysiące szesnasty rok. Umiłowani, tak jak dzisiaj ludzkość staje w obliczu nowej choroby, w ten sam sposób będziecie się mierzyć z innymi, które zrodziły się z samego człowieka i z jego pragnienia władzy. Wy musicie się modlić, aby utrzymywać stojącym ten mur, który jest siłą dobra, i w ten sposób wszyscy zjednoczeni umacniać stworzenie, a skutkiem tego człowieka. Nie myślcie o tych, którzy nie wierzą w moje wezwania. Stójcie mocno w walce, ale w walce miłości, jako że miłość wszystko zwycięża. Z miłości Boga i bliźniego. Najświętsza Maryja Panna. Maj dwa tysiące dziewiąty rok. Nasz Pan Jezus Chrystus i Najświętsza Maryja Panna nieustannie wzywali do modlitwy za Chile. Prosili o modlitwę dwieście piętnaście razy. Módlcie się za Chile. Śmierć przez nie przejdzie. Módlcie się, moje dzieci. Najświętsza Maryja Panna, dwudziestego siódmego grudnia dwa tysiące dziesiąty rok.
Objawiono nam na temat wojny domowej to, co następuje. Wielki naród na północy, Stany Zjednoczone, będzie komunistyczny, nie będąc nim oficjalnie. Odrzuci mego syna i dlatego ściągnie na siebie chaos swego ludu. Nadchodzi wojna domowa, zadając ludziom wielki ból. Nie jest odległe to, że to przyjdzie na Stany Zjednoczone. Najświętsza Maryja Panna, dziesiątego maj dwa tysiące piętnasty rok. Bracia, są to chwile refleksji, modlitwy i działania. Amen. Luz de Maria de Bonilla, Argentyna. Orędzie Jezusa na czas ostateczny. piątego luty dwa tysiące dwudziesty czwarty rok.